Mężczyzna zabija swoją byłą dziewczynę i poluje na jej kochanka. Policjanci z Nowego Jorku zabili mężczyznę, który wcześniej zastrzelił swoją byłą dziewczynę i ruszył na polowanie w poszukiwaniu jej nowego chłopaka. Patsy Mohammad rozmawiała ze swoim nowym chłopakiem przed Resort World Casino w Queens około 2:20 w nocy. Nagle obok nich zatrzymał się samochód Daltona, który opuścił szybę i wyciągnął pistolet. Mężczyzna uciekł. Kobieta wskoczyła do samochodu i wtedy mężczyzna kilkukrotnie wystrzelił w jej kierunku. Dalton opuścił miejsce zbrodni i zadzwonił do ciotki kobiety, mówiąc, by ta przygotowała się do pogrzebania swojej siostrzenicy. Zaczął też wysyłać wiadomości do mężczyzny, któremu udało się uciec, w których podpisywał się jako Ponury Żniwiarz. To właśnie przez te wiadomości został namierzony. Van z kilkoma policjantami zatrzymał się obok samochodu Daltona, który zaczął strzelać do funkcjonariuszy. W wyniku strzelaniny napastnik poniósł śmierć. Żadnemu z policjantów nie stała się krzywda.